A za chwilkę podejmiecie Państwo, albo przynajmniej zaproponujemy Państwu podjęcie pięciu uchwał, tak zwanych obligatoryjnych, czyli obowiązkowych do podjęcia przez Radę Miejską jeszcze w tym roku.
Słuchaj, a Rafał, a jaka to składa będzie mniej więcej? No nie, bo musisz mi powiedzieć z grubsza, bo ja...
To nie przypadek, że tymi uchwałami zajmujemy się na samym końcu roku dwa tysiące dwunastego, dlatego że jest jeszcze bardzo wiele znaków zapytania, bardzo wiele, pozwolę sobie powiedzieć, niedociągnięć w tym obszarze tak zwanej rewolucji śmieciowej.
No mniej więcej. Dobra.
Rewolucji śmieciowej, która, ja uważam i myślę, że Państwo również się z tym zgodzicie, w założeniach jest rewolucją pozytywną dla mieszkańców. Ustawodawca zdecydował o tym, że od pierwszego lipca dwa tysiące trzynastego roku wszystkie odpady zostaną od ich, od tych, którzy wytwarzają, zebrane i zagospodarowane przez gminy, przez właściwy gminny samorząd. Tak też się stanie i właśnie od tego pierwszego lipca przyszłego roku wejdą w życie nowe zasady zagospodarowania odpadami. To oznacza, że Państwo będziecie musieli wypowiedzieć, mówię Państwo, ale mam na myśli wszystkich mieszkańców, także nim jestem, będziemy musieli wypowiedzieć wszystkie umowy dotychczas nas wiążące. Nie ma takiej regulacji, że z mocy prawa dotychczasowe umowy funkcjonujące w obrocie cywilnoprawnym przestają nas obowiązywać. My odbierzemy wszystkie odpady od naszych mieszkańców, wszystkie to także mieszane, te, które nie podlegają żadnej segregacji, ale także odpady wyselekcjonowane i tu już po-, pojawia się obowiązek selektywnej zbiórki odpadów nałożony bezpośrednio na naszych mieszkańców. O tym będziemy mówić w regulaminie utrzymania czystości i porządku w gminie, którym jest takim, e, można powiedzieć, dokumentem regulującym niemalże wszystkie zagadnienia związane z zagospodarowaniem, odbiorem odpadów stałych i tych płynnych, bo ten obszar także jest w tym regulaminie unormowany. Na terenie gminy Wyszków powstaje co najmniej jeden punkt selektywnej zbiórki odpadów. Punkt, w którym każdy z naszych mieszkańców będzie mógł od poniedziałku do soboty włącznie, e, przepraszam, od wtorku do soboty, czyli poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek i sobota od dziesiątej do osiemnastej przywieźć, e, no, po, zgodnie z regulaminem, który tam będzie funkcjonował, przywieźć selektywnie od, odebrane odpady i tam nieodpłatnie, co jest istotne, zostawić w tym punkcie selektywnej zbiórki odpadów. E, za To, co istotne, ten, ten obowiązek spoczywający w tej chwili na gminie na od, odebraniu od naszych mieszkańców, zagospodarowaniu i, i de facto zutylizowaniu <clears throat> odpadów, no, pocio- pociąga za sobą konieczność sfinansowania tego systemu. Wiecie Państwo, że na gminę, która wyłoni w drodze przetargu takiego wykonawcę, wykonawcę spoczną e, obowiązki no, zapłaty. I tutaj pojawia się e, no, część druga tego, tego działania, czyli są korzyści, e, nie ma już obowiązku zawierania umowy, wszystkie odpady można, można wystawić, natomiast za to trzeba będzie ponieść opłatę. O tej opłacie będziemy mówić i ta opłata, co jest, co jest szczególnie istotna, jak Państwu przedstawimy, będzie opłatą, tu mogę w tej chwili powiedzieć, odpowiadającą może poziomowi opła- opłat, jakie przyjmują inne samorządy, ale będzie opłatą obniżoną, bo rozumiemy, że jest to obniżoną w stosunku do kosztów, które pozwoliliśmy sobie wyliczyć. Opłatą obniżoną, dlatego że mamy pełną świadomość, że system jest na tyle rewolucyjny, nieprecyzyjny, z wieloma różnymi dziurami, także prawnymi, ale, ale i takimi logicznymi, czy też funkcjonalnymi, dlatego bo zaproponujemy Państwu opłatę w wysokości za opłaty, za odpady segregowane dziesięć przecinek czterdzieści cztery, czterdzieści sześć i za odpady niesegregowane w wysokości szesnastu złotych sześćdziesięciu sześciu groszy. Nie bez powodu dajemy tutaj taką dużą dysproporcję między tymi odpadami, dlatego że segregowanymi i niesegregowanymi, dlatego że no, musi zadziałać element pewnej motywacji, pewnej zachęty, także finansowej, dla tych mieszkańców, którzy będą, mimo nałożonego obowiązku, ale skuteczniej, a przede wszystkim selektywnie zbierać swoje odpady i przekazywać je podmiotom, które będą je odbierać. Co Co jeszcze istotne i co będzie poruszone w tych kilku uchwałach, które przed chwil-, za chwilkę omówimy, to obowiązek złożenia sprawozdania, tak zwanego, przepraszam, deklaracji określającej ilość osób zamieszkujących daną nieruchomość i wysokość i odpowiednią krotność opłaty, która będzie wynikała z tej stawek, o której przed chwileczką powiedziałem. W naszej gminie przyjęliśmy założenie i to Państwu zaproponujemy w jednej uchwał, żeby obciążać naszych, naszych mieszkańców od ilości zamieszkujących osób w daną nieruchomość. Mówię o tym dlatego, że ustawa, o której wspomniałem, daje różne możliwości obciążania mieszkańców. Między innymi nasze sąsiednie gminy przyjęły model, z wyjątkiem gminy Zabrodzie, że będą obciążały gospodarstwo.